Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym Dead by Daylight, no i dzisiaj o tym, czym jest wyzwanie Hardcore Killer. Bo zapewne tak jak widzieliście, albo w zasadzie nie widzieliście w ankiecie na karcie społeczności, zapytałem się was, czy będziecie chcieli, żebym takie wyzwanie wykonał. No i dzisiaj pokrótce o tym, czym samo wyzwanie de facto jest i jak samo to wyzwanie widzę w moim wykonaniu. Więc zaczynając wyzwanie, Hardcore Killer jest w zasadzie analogicznym wyzwaniem do Hardcore Survivor. <laughs> I w zasadzie Hardcore Killer jest analogicznym wyzwaniem do HSC, czyli Hardcore Survivor Challenge, czyli po prostu wbicia najwyższej rangi w DBD używając nowego konta z nowymi surwami. Oczywiście kiedy surv ginie, no to tracimy surwa i możliwość nim grania. No i analogicznie mamy w momencie, kiedy mamy Hardcore Killer, czyli po prostu gramy killerami, dopóki nie wbijemy albo najwyższej rangi, albo do momentu, kiedy wszyscy zabójcy nam się po prostu nie skończą. I w tym momencie też, w momencie, kiedy nie wygrywaliśmy meczu trzema bądź czterema killami, no to wtedy dany killer po prostu ginął i już straciliśmy go z puli, więc de facto wygląda to naprawdę analogicznie jak w HSC. Jeszcze z tym, że w Hardcore Killer zasady były częściej modyfikowane na zasadzie, że wygrany mecz to był mecz, w którym po prostu mieliśmy 3 kille bądź 4, czyli ewentualnie jedna ucieczka haczem bądź bramą i wszystko poniżej 3 killi było generalnie porażką. Aczkolwiek jeżeli chodzi o zasady, tutaj one się częściej zmieniały, bo niektórzy robili Hardcore Killera tylko i wyłącznie adeptami, inni tak samo jak HSC na nowych kontach, a inni po prostu grali sobie dowolnymi buildami z dowolnymi addonami i po prostu sobie grali nawet na swoich głównych kontach. No i oczywiście samo wyzwanie było swojego czasu dosyć popularne przez wszystkich po prostu streamerów, którzy gdzieś tam sobie streamowali to DBD na Twitchu głównie, więc po prostu sprawdzali sobie swoje umiejętności, tak samo jak z Hardcore Survivor. No i dobra, przechodząc w zasadzie do meritum po tym przydługawym wstępie, jak ja obecnie widzę Hardcore Killer, bo rok temu robiliśmy HSC, wyszło nie najgorzej i zobaczymy, jak to będzie wyglądało z Hardcore Killerem. Tylko z Hardcore Killerem jest obecnie taki problem, że obecnie najważniejszym elementem jest w zasadzie losowość, na zasadzie po prostu jaka mapa do jakiego killera zostanie wylosowana. No i obecnie ten element RNG jest dosyć w zasadzie jednym z istotniejszych kwestii, jeżeli właśnie chodzi o dobór elementów związanych na dany mecz, już pomijając fakt gdzieś tam buildu, czy chociażby addonów i offeringów tam pozostałych. Więc de facto mam generalnie troszkę problem z dobraniem zasad, jeżeli chodzi o to wyzwanie, którego ja będę chciał się podjąć w sierpniu i pewnie jeszcze we wrześniu, no bo dzisiaj jest 13, więc jest rank, więc to prawdopodobnie sobie zaczniemy w przyszłym tygodniu. No i generalnie wizje mam generalnie dwie. Pierwsza wizja jest taka, że zrobię to sobie na swoim głównym koncie, czyli po prostu mam tam wszystkich killerów praktycznie poprestiżowanych na minimum 3, więc mam dostęp do wszystkich perków, więc będę mógł sobie grać po prostu dowolnym buildem, nie będę mógł dobierać tylko addonów oraz offeringów. Istnieje jeszcze alternatywna opcja, że po prostu będę grał uniwersalnym buildem, po prostu jednym buildem na wszystkich zabójcach. Druga opcja jest taka, że ponownie sobie będę leciał na nowym koncie, no i klasycznie będę sobie levelował tych zabójców i będę po prostu wydawał punkty z meczu. W momencie, kiedy po prostu zagram traperem, to punkty wydam na trapera, tak samo jak w HSC. No a wtedy, kiedy po prostu killer po prostu zostanie wyeliminowany z rozgrywki, no to wydam punkty i po prostu już nie będę nim grał w zasadzie tak jak w HSC i w zasadzie tak widzę jedną z tych dwóch opcji po prostu, którąś po prostu finalnie wybierzemy. Więc pewnie wieczorkiem po publikacji tego materiału dostaniecie kolejną ankietkę z zasadami, więc tam będziecie mogli też się również wypowiedzieć, tak samo jak tutaj w komentarzu. Jeżeli chodzi właśnie o samo wyzwanie, no prawdopodobnie zaczniemy sobie albo w ten weekend, albo w przyszłym tygodniu, to też jeszcze sobie dogadamy, jeżeli właśnie chodzi o ankietkę i o to, jak to będzie finalnie wyglądało, chociaż mimo wszystko ja będę się chyba kierował bardziej w stronę zagrania na moim tym głównym koncie i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, ale dajcie znać jeszcze, co o tym sądzicie. Dzięki za uwagę, do następnego. Hej, hej!